Cześć kochani, dzisiaj pogadanka kosmetyczna, ale trochę od innej strony, bo dzisiaj będą trochę takie moje triki, jak wykorzystuję kosmetyki na takie sposoby, które nie są im pisane przez producenta, jeżeli można to tak ująć. I z drugiej strony, jak wykorzystuję produkty, które nie sprawdzają mi się też tak, jak powinny się sprawdzać przy tym, do czego mają niby służyć. Jeżeli jesteście ciekawe właśnie co i jak wykorzystuję nie do końca tak, jak powinno być, no to zostańcie ze mną i oglądajcie dalej. A co my tutaj mamy? A mamy tutaj odżywkę do włosów. Jak wiadomo, odżywkę do włosów stosujemy na włosy. Można robić szybkie okłady, można robić dłuższe maski z takich odżywek, ale ja mam jeszcze jeden patent na odżywkę do włosów. Mianowicie odżywki mają to do siebie, że mają bardzo dużo fajnych substancji, które dobrze mają działać na nasze włosy. Nawilżać, odżywiać, zmiękczać, układać, wybłyszczać itd., itd. Ale często właśnie w odżywkach są takie rzeczy jak pantenol, jak jakieś witaminy, właśnie dużo substancji nawilżających. W tej akurat mam awokado, olejek z awokado i blueberry to jest chyba jagoda, z tego co dobrze kojarzę, ale jakbym mówiła źle, to sorry. Ekstrakt. I ta odżywka właśnie ma odżywiać, <laughs> konkretnie odżywiać i ma być nawilżająca. Ale oprócz tego, że używam jej do włosów, tutaj już się nie będę zagłębiała jak, bo nie używam jej na całe włosy, to używam jej jeszcze do jednej takiej kosmetyczno-łazienkowej czynności, a mianowicie goleniu nogi. Po prostu golę nogi golarką. Jeżeli golę nogi golarką czy pachę golarką, to używam odżywki do włosów. Nie mówię, że koniecznie musicie mieć dokładnie tą, a to jest akurat kallos za 10 zł, który kupiłam w Biedrze ostatnio, bo nie miałam odżywki. Tylko właśnie odżywki przez to, że są takie jakby troszeczkę tłuste, bardziej śliskie, pomagają w goleniu. Pomagają w goleniu i ja na przykład nie lubię kupować tych powiedzmy pianek czy jakichś takich żeli specjalnych do golenia. Uważam to za zbędny wydatek, bo po prostu mogę stosować inne produkty, które już mam. Na przykład właśnie jakiś szampon, ale to jest coś takiego jak żel pod prysznic, więc nie do końca może fajne. Mogę stosować też mydło. Wiem, że dziewczyny używają mydła po prostu, żeby golić nogi. Ja tego strasznie nie lubię, bo dla mnie wtedy nogi <laughs> są po prostu za mało śliskie. Ja używam odżywki do włosów, bo poza tym, że właśnie golarka się świetnie ślizga, mam wrażenie, że się po prostu lepiej goli nogi i poza tym te nogi nie są po goleniu takie wrażliwe, bo czasami jest tak, że jak ogolimy nogi właśnie golarką, to robią nam się krostki, zaczyna coś swędzieć. A jak używam odżywki, to mam od razu też jakiś rodzaj pielęgnacji na tych nogach i one są nawilżone, można je jeszcze, że tak powiem, dołożyć im balsamu jakiegoś.
czegoś specjalnie przeznaczonego właśnie do skóry, ale ja używam odżywki i sprawdza mi się świetnie. Także jak macie na przykład odżywkę, która Wam się nie sprawdza do końca do włosów, to możecie ją w ten sposób wykorzystać jak ja. A kolejna rzecz to jest coś, co mi się świetnie sprawdza też w swojej funkcji takiej, że tak powiem, realnej, i to jest płyn micelarny z Eveline. Ja Wam pokazywałam swego czasu taki małą wersję micelarnego płynu i to był chyba hialuronowy i mówiłam, że mam jeszcze ten, którego nie napoczęłam, ale już go napoczęłam. I nawiązując jeszcze do tego działania właśnie takiego ogólnego, który ma być, to ten jest tak samo świetny jak tamten, o którym Wam mówiłam, tak samo ściąga po prostu makijaż jak magiczna gąbka dla mnie. I właśnie, makijaż ściąga z twarzy, ale nie tylko z twarzy. Kiedyś zauważyłam, że jak miałam mnóstwo pędzli do mycia, bo jakoś tak mi się po prostu uzbierało, no przyznam się, i zaczęłam czyścić je mydłem, zaczęłam je czyścić żelem pod prysznic, to to trwało, trwało i trwało, a takie wiecie, grube kabuki, czy jakieś właśnie pędzle do podkładu, no to po prostu myje się ciężko, ale w którymś momencie zobaczyłam, że stoi to coś na półce i tak stwierdziłam, kurczę, no to może zadziałać, to może zadziałać i wiecie, wyczyściłam tą miseczkę, w której miałam wszystko i nalałam właśnie trochę tego płynu micelarnego. To jest chyba z 500 ml, 400, tak, to jest pół litra i to kosztuje około 20 zł, więc stwierdziłam, że po prostu nie jest mi szkoda zwyczajnie, bo nie jest to jakaś super droga, super, nie wiem, wyjątkowo cenna rzecz dla mnie, tylko zwykły płyn micelarny. I jakie było moje zdziwienie, moje drogie, słuchajcie, jak zaczęłam po takiej tareczce małej trzeć pędzlem właśnie, tam gdzie był ten płyn micelarny. Te pędzle się czyściły genialnie, po prostu się czyściły genialnie i te pierwsze, które zaczęłam czyścić, były wyczyszczone mydłem. Jeszcze jak zaczęłam je poprawiać tym płynem micelarnym, to jeszcze, jeszcze, jeszcze oddawały z siebie, wiecie, kolor tych kosmetyków, których po prostu używałam nimi. Także płyn micelarny, ja mam akurat ten, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy jakikolwiek inny zadziała w podobny sposób. Przypuszczam, że tak, możecie po prostu spróbować. Też jak macie jakiś płyn micelarny, którego nie lubicie, no to próbujcie, czy będzie Wam działał. Albo jak macie jakiś taki duży, który też, wiecie, nie jest Wam jakoś strasznie szkoda. Ja mam ten, więc używam tego i to jest używanie niezgodnie z przeznaczeniem, ale moim zdaniem to jest bardzo fajny trik, jeżeli chodzi o czyszczenie pędzli. Już pomijając ten szczegół, że to po prostu strasznie szybko się wszystko czyści w porównaniu z jakimś mydełkiem specjalnym, czy żelem, czy mydłem zwykłym i tak dalej. Dobra, przechodzę do kolejnej rzeczy i kolejna rzecz to jest coś, co mi się nie sprawdziło. To jest krem Ziai. To jest chyba krem, naturalny krem oliwkowy cera sucha i normalna i on teoretycznie jest nawilżający, z tego co pamiętam. Zaraz zobaczymy. To jest krem tłusty, tak, bo ja go kupiłam w zimie. I słuchajcie, ten krem to jest dla mnie To jest dla mnie nie krem. Wiem, że niektóre osoby go lubią, on też jest bardzo tani. I tak, ja go praktycznie nie używałam do twarzy, użyłam go parę razy, ale to, co on robi z twarzą dla mnie, w sensie taka lepka, tłusta, wstrętna warstwa i zatyka, wszystko zakleja, to ja tak jakby dla mnie on się totalnie nie sprawdza. I on sobie tak leżał, ja wiem, z pół roku ten krem pewnie. Myślę, że coś koło pół roku, ale wpadłam na taki plan, kiedyś skończył mi się płyn dwufazowy do demakijażu, czyli płyn do demakijażu wodoodpornego i stwierdziłam, że jest taka chemiczna zasada, którą poznałam jeszcze na studiach. Podobne rozpuszcza podobne, czyli na przykład jeżeli tusz wodoodporny schodzi właśnie dwufazowym płynem micelarnym, który ma fazę tłustą, to znaczy, że w tym tuszu też są jakieś oleje, coś takiego, tylko w takiej formie, że one po prostu zastygają. Ale jeżeli są tłuste i to jest tłuste, to może zadziałać. I rzeczywiście ten krem po prostu ściąga bardzo fajnie wodoodporny makijaż. Ale właśnie jeżeli szukacie czegoś takiego albo macie ten krem i też nie jesteście z niego zadowolone, no to próbujcie nim ściągać makijaż. Po pierwsze, zużyjecie kosmetyk, który nie jest Wam potrzebny na przykład w taki sposób, że przez zimę nie zużyjecie całego opakowania, bo jak to jest krem tłusty, to wiadomo, że zimowy. Po co się ma zmarnować? Wystarczy go po prostu użyć właśnie w ten sposób. Druga sprawa jest taka, że ten krem ma lepszy skład niż te wszystkie, wiecie, płyny do demakijażu tak naprawdę, bo w tych płynach jest tablica Mendelejewa, w tym kremie no trochę mniej. Wiadomo, że to też nie jest zupełnie naturalna rzecz, ale jest zdecydowanie w kremach mniej. Wiadomo, że na twarz nie dają takich składników do produktów na twarz, nie dają takich składników jak wiecie, takich ostrych detergentów do demakijażu. Także to jest moja kolejna rzecz. No i to jest właśnie taki trochę failik, który wykorzystuję w inny sposób niż jest przeznaczony. Kolejnej rzeczy Wam może nie pokażę, ale powiem. Słuchajcie, płyn do higieny intymnej. To jest coś, co każda babeczka ma, a przynajmniej przypuszczam, że ma w swojej łazience. Wiadomo, dbamy o siebie z każdej strony. I teraz tak, płyn do higieny intymnej zazwyczaj ma w składzie właśnie mniej detergentów, mniej drażniących różnych substancji niż żele pod prysznic i nawet żele do mycia twarzy. Więc jeżeli macie jakieś problemy ze skórą, jakieś problemy z cerą, jest podrażnione coś gdzieś, używajcie po prostu płynu do higieny intymnej. Płyn do higieny intymnej ma też bardzo zbliżone pH do naszej skóry, dużo bardziej niż inne kosmetyki i po prostu on jest łagodniejszy, on jest delikatniejszy, on tak samo Wam umyje twarz, czy umyje ciało, jakieś podrażnione miejsca, jak kosmetyk, jak żel pod prysznic, czy jak żel do mycia twarzy, czy jak jakieś mydło. Płyn do higieny intymnej po prostu jest dużo taki delikatniejszy i łagodniejszy. A ja o tym triku dowiedziałam się od takiej pani, u której kiedyś pracowałam. Ona mi powiedziała, że właśnie, jak masz jakieś podrażnienia, cokolwiek i tak dalej, nawet w lecie od słońca, to nie, zostaw wszystkie mydła, żele do twarzy i tak dalej. Płyn do higieny intymnej jest najlepszy. I ostatnia rzecz, którą mam, to są cienie do powiek. Ja akurat tutaj mam cienie Nabli, żeby Wam pokazać, bo cienie Nabli to są takie fajne, wiecie, duochromy, czy jakieś połyskujące, metaliczne i tak dalej. No taki przykład po prostu mam.
Ale cienie do oczu, mówiłam cienie do twarzy? Mam nadzieję, że nie. <laughs> Chodziło mi o cienie do oczu. Ale właśnie, cienie do oczu, słuchajcie, mogą służyć jako pyłki na hybrydy, tak samo jak są pyłki po prostu do hybryd. Na warstwę dyspersyjną już utrwalonego topu na przykład, czy lakieru, taką pacynką nakładacie, wiecie, pyłek, bo to jest po prostu jak pyłek i wklepujecie wszystko ładnie, żeby się trzymało na paznokciu. Oczywiście nie zrobicie sobie takiej tafli szklanej, to wiadomo, ale możecie zrobić dużo fajnych właśnie takich efektów, połysków zwykłymi takimi połyskującymi, czy perłowymi, czy metalicznymi cieniami do powiek. Także to jest też taki triczek, taki, żeby sobie urozmaicić pazurki, jeżeli oczywiście Was to interesuje, jeżeli robicie sobie samodzielnie manicure hybrydowy. No i jeszcze dodatkowym oczywiście jak dla mnie plusem tego jest to, że ja nie zużywam tego typu cieni, myślę, że chyba jeszcze w życiu żadnego nie zużyłam do końca. Więc szkoda po jakimś czasie po prostu, żeby te cienie leżały, żeby wyrzucać je. Można je zużyć albo jak cienie, wiadomo, ale jak nie zużyjemy całych, no to będzie przykro. Można je zużyć właśnie na paznokcie, a niektóre nawet można użyć jako, wiecie, na usta, czy jako rozświetlacz, jak są takie bardziej neutralne, ale używanie ich jako pyłków do hybryd to jest też całkiem fajne rozwiązanie. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał, mam nadzieję, że będzie dla Was pomocny, takie zapali Wam żaróweczki, że można troszeczkę kombinować z kosmetykami różnymi, spróbować używać je na inne sposoby, tylko wiecie, bądźcie ostrożne, na przykład nie używajcie pasty do zębów, nie wiem, do jakichś dziwnych rzeczy, na włosy, na czoło, nie wiem, tuszu do rzęs, do zębów i tym podobnych rzeczy. Ale mam nadzieję, że coś skorzystałyście z tego, co tutaj dzisiaj powiedziałam, co Wam pokazałam z tych trików. Jeżeli film się Wam podoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Możecie też subskrybować ShoeLove, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i dajcie mi koniecznie znać, czy Wy macie jakieś takie swoje triki, właśnie kosmetyczne, urodowe, którymi możecie się podzielić ze mną, z innymi widzkami. Jak macie, to dawajcie znać oczywiście w komentarzach, piszcie, może się coś ja też ciekawego, fajnego dowiem, Wy się też dowiecie. No i dajcie znać, czy znałyście te patenty, powiedzmy, które dzisiaj tutaj Wam pokazałam, o których Wam dzisiaj opowiedziałam. I co? Widzimy się następnym razem. Pa!